No więc w tym filmie chłopacy i pewnie jakieś jedna setna dziewczyny. Yy, w tym oto filmie opowiem wam o tym, co działo się dokładnie rok temu. Yy, jak wyglądał wtedy rynek i czy poprzedni rok może by zwiastował... O, powiem wam bardziej tak, że jeżeli się tak wydarzy, jak się wydarzyło rok temu, to co można z tym zrobić? I to by było na tyle z zapowiedzi. Na początku oczywiście małpa, strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek do cen skinów i można sobie wejść, oczywiście kod ZON, link w opisie. A więc rok temu, jak pokazują na przykład indeksy, e, widzicie coś ciekawego? Jakiś punkt, w którym byście byli zainteresowani z tego oto przedziału, który ma miejsce tu? No więc e, rok temu, dokładnie, było, uwaga, tu. Jesteśmy, jeżeli byśmy mieli porównywać rok do roku, to jesteśmy w takim oto punkcie. No mówiąc e, o roku. W sensie, że wtedy był trzeciego września. To jest ciekawe, że aż takie mocne e, były wystrzały. I teraz co zrobił John, aby to sprawdzić? Poprzeglądał itemy. I o dziwo, itemy, nawet najbardziej losowe i dziwne, e, sprawdzone wtedy, naprawdę dają takie wyniki. Sierpień nudny, nudny, nudny. Nagle przychodzi wrzesień i zobaczcie, jaka tu jest skala. Nagle rośnie o złotówkę. Potem we wrześniu stoi, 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 nawet lekko spada i październik wyjebanie. Tak w ogóle wyglądał wtedy cały rynek, dosłownie cały rynek tak wyglądał. Tu macie skrzynię snów i koszmarów, którą pokazywałem już na wcześniejszym filmie, ale warto też na to popatrzeć. Tu mamy marzec, kwiecień, coś tam, e, sierpień, wrzesień. I w ogóle jest ten sam poziom, e, co jest ciekawe. W sierpniu był wyższy, we wrześniu spadł na niższy i nagle w październiku wyjebało. To jest e, według mnie całkiem interesujące. E, I ja powiem tak. Aktualnie. Dlaczego w ogóle to tak staram się sprowadzić? Dlatego jak dużo rzeczy aktualnie dzieje się na Steamie. W sensie macie skrzynki strefy zagrożenia po... No nie, nie chcę mówić niemal e, cztery złote, bo to by było przeinaczenie, ale jakby nie jest tak daleko. E, macie sticker Capsule dwa, które świrują. Można też sticker Capsule dwa zobaczyć pod tym kątem. Może to będzie ciekawe, e, żeby też sprawdzić, jak zachowywało się rok temu. No i ja powiem tak, że osobiście dla mnie, yy, tak prywatnie uważając już, wrzesień. Wrzesień był, a wygląda na nudny całkiem. A tu jest dopiero. Yy, co ty?
Tu listopad, a tu co? Czerwiec, wrzesień. Aha, bo to kurwa jest tak, że o, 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 o. Lipiec, sierpień był taki, o, ale to ciężko się tak na to patrzy. Znaczy wyniki były spore, w ogóle przebiliśmy te wyniki, ale yy, ciężko tak na to jednoznacznie popatrzeć i powiedzieć, o tak będzie, albo tak nie będzie. Ech, ten film zdecydowanie nie ma być tym, że o kurwa lecimy po hossę, let's go i tak dalej. Bo no, ja jestem i krytykiem operacji, i nie wierzę w to, że będzie hossa. I jakby dla mnie wszystko będzie szło źle i będzie do pizdy i w ogóle koniec świata, kurwa, przegraliśmy. E, Także to jest moje podejście. Jednakowo powiem tak, że jeżeli miałbym podejmować jakieś decyzje, a będę podejmował decyzje, bo jestem na rynku, więc jestem zmuszony do podejmowania decyzji i wykres szedłby tak, to polecam sprzedawać od tego momentu do tego momentu. Cały czas, non-stop. Jak tylko i wyłącznie leci. No, żeby po prostu, nie wiem, nie ufałbym rynkowi. Nie ufałbym rynkowi, że rynek nagle e, zaczął się wrzesień, może ktoś dostał wypłatę, może coś, e, może ktoś po prostu się zaktywizował na nowo i tak dalej, i tak dalej. I że teraz nagle przyjdziemy i powiemy tak, zaczął się wrzesień, zaczęła się giga hossa, lecimy po razy dziesięć. Nie, jakby jeżeli dostaniemy dwadzieścia procent, no to będzie przezajebiście. Jeżeli dostaniemy trzydzieści procent, no to już kurwa w ogóle. Przypominam, co się z, z empresami działo w tych okresach. Pamiętacie to? To było dosłownie wzrost pokroju z mm, sześciuset do siedmiuset pięćdziesięciu złotych, czy coś takiego. To jest mniej więcej podobny okres do tego, który był dzisiaj. Więc ja ten nie jestem jakimś wielkim człowiekiem, który by mówił, że coś, że jakby to powiedzieć, że się nie wydarzy. O, ale jeszcze ważne jest to, co w ogóle w tym roku dostaniemy w listopadzie, bo listopad w tamtym roku był tragiczny. Był przetragiczny, to był w ogóle dołek dołków. W sensie z tamtej perspektywy oczywiście, nie? Bo teraz wiemy, że mogło być jeszcze gorzej, ale z tamtej perspektywy no to już gorzej być nie mogło. Yy, I powiem, że jeżeli w tym roku, a w tym roku dostajemy Szanghaj w listopadzie, jeżeli w tym roku dostaniemy znowu takie poziomy, a dostaniemy taki wrzesień, No bo ja nie wierzę w to, że podczas Majora w Szanghaju nagle wszystkie skiny będą leciały do góry, albo yy, że nagle Major przyjdzie i powiedzą stop, stop, stop wyprzedaży, stop, nie róbcie tak, don't. I tak dalej. No nie, no nie, nie wydarzy się to. Yy, sądzę, że i tak dostaniemy obniżki w listopadzie. I powiem tak, że wobec tego nawet można by było zaryzykować takie zagranie na zasadzie dwóch miesięcy, nie? Czyli, że dzisiaj jeszcze patrzysz, co rośnie, co rośnie, obserwujesz sobie ten rynek. Jeżeli coś masz, to po prostu wyprzedajesz to. Ten zawsze tak, żeby się opłacało, pamiętajcie. A potem czekasz na odpływ tego rynku. Jeżeli październik jakby poleci za ciosem yy, września i jakby październik dalej będzie szło wszystko jak petarda do góry, no to te, tak naprawdę można na przykład ulokować się w stable i potem starać się robić na flipach. Jakby pamiętajcie, każdy wzrost to możliwy flip. Każdy jeden na rynku Steam. Bo na każdym wzroście są opóźnienia. Dosłownie jakby. To jest już tłumaczone na tym kanale tak długo. Więc jakby wystarczy nawet sobie w teorii wziąć z takiego września, wyjąć pieniądze, włożyć w jakieś stable, które się łatwo upłynnia. Tylko wy musicie wiedzieć, co się łatwo upłynnia, a nie ja. Yy, I te stable, które się łatwo upłynnia, w momencie, kiedy jest wzrost, wpierdalasz gdzieś i wyciągasz to, co wzrosło. I tyle. Jakby to jest to, jest to, co w takim najgorszym może, że wyprzedałbyś się za szybko, to by się wydarzyło jakby. Masz cykl obrotowy przeniesiony o jakiś okres. Ale jak bezpieczny. Yy, to jest to. Yy, no druga kwestia to jest po prostu zagranie pod to, że październik będzie nudny, yy, tak jakby wrzesień będzie jakiś. No i w tym wrześniu, który jest jakiś, po prostu non-stop, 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 non-stop napierdalać sprzedaż, tak jak ja robię, jak zresztą widzicie, non-stop yy, Steam Deckami akurat czyszczę yy, balans na koncie. Byle do Steam Decka, kupić Steam Decka, zero na koncie, yy, skiny, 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 skiny nawrzucane, sprzedać, sprzedać, sprzedać i ten. Yy, no i tak to u mnie w ogóle funkcjonuje. Dla mnie Steam Decki są po prostu tymi stablami, o których mówię. Dla was to może być coś innego, nie wiem, może klucze do T F A dwa, może Alien Redy, może kurwa, nie wiem, A K Redline, chociaż wątpię. Ale to by było tak. No i po, po prostu jakby kapitalizacja tych e, rzeczy do marca, zamienienie ich na, e, nie wiem, pieniądze, cokolwiek. I w, znaczy do, do listopada i w listopadzie po prostu mówisz, ok, rynek spadł, wkładam znowu i tyle. To są dwie strategie. Albo jedna, że się zajebiesz w akcji i sprzedasz, a jeszcze będzie drożej, wtedy flipujesz. Albo yy, ty sprzedajesz, bo rynek cały czas rośnie, yy, robisz sobie po prostu bezpieczną poduszkę i czekasz, aż się wyjebie. Jakby.
Zawsze jesteś na plus. To jest to. Tylko musisz, jakby kwestia była taka, że w momencie, kiedy było nudno, to trzeba było wkładać pieniądze. Jak się nic nie działo, to trzeba było po prostu dwudziestego sierpnia trzeba było wkładać pieniądze. I tyle. Więc ja już tu nie mówię, co zrobić, jak masz pieniądze. Bo jak masz pieniądze, to już, nie wiem, pomodlić się można. Tylko co zrobić, jeżeli masz przedmioty, które rosną. No i to na tyle. Yo.